Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w Chorzowie na Klimzowcu, osiedle przy ulicy Młodzieżowej, budynek przy ulicy Młodzieżowej, wysoki blok, jedno z najlepszych osiedli w Chorzowie. Mieszkanie zlokalizowane jest na 10. piętrze. Za chwilę pokażę, jak piękny widok mamy tutaj w tym mieszkaniu. Po lewej stronie kuchnia. Kuchnia z okniem również z pięknym widokiem. I kolejno mamy trzy osobne pokoje. Pokój dzienny. Z tego pokoju wychodzimy na balkon. I tu rozciąga się niesamowity widok. Widzimy praktycznie całą panoramę Katowic, a przy dobrej pogodzie het, het daleko za Katowicami. Pod budynkiem mamy parkingi. Parkingi nie są płatne, są dla mieszkańców. Można oczywiście wykupić sobie abonament na parkingach, które są obok i są parkingami płatnymi. W przedpokoju mamy dużą, zabudowaną szafę z lustrem. Środkowy mały pokój ma również dużą, zabudowaną szafę. Po zdemontowaniu tej szafy naprawdę zyskujemy sporo miejsca. I trzeci pokój, który wykorzystywany był przez właścicieli jako sypialnia. Jak widać, bardzo przyjemny, przytulny, słoneczny pokój. Kolejnym plusem tego mieszkania jest osobna łazienka i osobna toaleta. Woda ogrzewana jest poprzez piecyk gazowy. Oczywiście ogrzewanie mamy bezpośrednio z sieci miejskiej. Mieszkanie generalnie jest w stanie umożliwiającym jego zasiedlenie od zaraz. Natomiast dla kogoś, kto oczekuje bardziej nowoczesnego wykończenia, wyższego standardu, jak najbardziej do odświeżenia lub do remontu. Generalnie miejsce, lokalizacja tego mieszkania jest doskonała. Tuż obok mamy dwa przedszkola, przychodnie, dyskonty typu Lidl, Biedronka, centrum handlowe AKS, szkołę sportową. Wszystko, naprawdę wszystko, co jest nam potrzebne do życia. Gorąco zapraszam. Dzwońcie do nas.